Dzień dobry, Agnieszka Celejowska, kanał Medycyna od Pokoleń. Witam Państwa bardzo serdecznie. Znajdujemy się na Europejskim Kongresie Samorządów w Mikołajkach. Jest ze mną dzisiaj pan profesor Jarosław Fedorowski, prezes Polskiej Federacji Szpitali, gubernator i członek Prezydium Europejskiej Federacji Szpitali, wiceprzewodniczący Platformy Zdrowe Zdrowie Pracodawców R P, specjalista chorób wewnętrznych, kardiologii oraz organizacji kompleksowej ochrony zdrowia. Witam serdecznie, panie profesorze.
Dzień dobry, pani redaktor, dzień dobry, dzień dobry państwu, miło mi.
Wczoraj wziął pan udział w dosyć burzliwym panelu dotyczącym finansowania e, służby zdrowia i wysnuł pan bardzo ciekawą tezę, otóż, że na przekór tym wszystkim, którzy twierdzą, że środków w polskim systemie zdrowia bez przerwy brakuje, pan stwierdził, że rezerwy są duże, tylko trzeba umieć je znaleźć. Jakby pan mógł wytłumaczyć, co to są za rezerwy, skąd je wziąć, skoro wszyscy, ja, jak i myślę widzowie naszego kanału bez przerwy słyszą w mediach, że tych pieniędzy w służbie zdrowia po prostu brakuje.
Panie redaktor, to tak, e, dokładnie to tak nie było, bo e, na samym początku rozmawialiśmy o e, wielkości finansowania nakładów, czyli inwestycji w nasze zdrowie. Ja podawałem dane z O E C D, gdzie w Polsce inwestujemy dwa tysiące dziewięćset dolarów na obywatela na rok, a O E C D cztery tysiące dziewięćset. Więc daleki jestem od stwierdzenia, że tych środków mamy wystarczająco, aby spełnić oczekiwania społeczne. Natomiast rzeczywiście padło pytanie w sesji i to jest pytanie, które stanowi podstawę do, do pani pytania do mnie dzisiaj. Pytanie, czy w ogóle jeszcze mamy jakieś rezerwy w systemie, oprócz tego, że tych środków mamy mniej niż średnia O E C D i mniej niż by oczekiwało polskie społeczeństwo. I rzeczywiście mamy możliwość tutaj poprawy ciągłości udzielania naszych świadczeń i unikania tak zwanych świadczeń powtarzanych albo duplikowanych, ponieważ w naszej ochronie zdrowia jest bardzo posunięta fragmentaryzacja i nie mamy wymiany danych pomiędzy poszczególnymi poziomami opieki, co prowadzi do zlecania badań podwójnie albo nawet potrójnie, co prowadzi do przekazywania pacjenta bez koordynacji na różne szczeble leczenia. No i te środki, które mamy, są po części wydawane, wydawane nieefektywnie. To jest to, co odmieniamy podczas dzisiejszego kongresu, ale od kilku już lat w Polsce. Ja się bardzo cieszę, bo wiele lat temu, jak z Stanów jeszcze przyjeżdżałem na wykłady, mówiłem o opiece koordynowanej, to, to był taki temat, który ktoś powiedział, utopia amerykańska. Rzeczywiście mówimy o tej opiece koordynowanej, zapewnienie skutecznych działań uczestników systemu, czyli współpracy pomiędzy różnymi elementami, które mamy w tej chwili, ale niespójnej, bo, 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 bo tutaj mamy przecież nie tyle system, co elementy, które ze sobą nie współpracują, pozwoli nam na no, uzyskanie tej optymalnej, można powiedzieć, inwestycji w nasze zdrowie, czyli stworzenie w końcu coś, co nazywamy organizacjami podtrzymywania albo utrzymywania ludzi w zdrowiu. To jest ten klucz i to jest ta, ta rezerwa, którą mamy. Jeżeli tego nie stworzymy, no to, no to będziemy w dalszym ciągu mieli, mieli kłopot przede wszystkim dla pacjentów, bo oni tej ciągłości opieki nie będą mieli.
Poruszył pan profesor też wątek oddziałów wieloprofilowych. Jakby mógł pan wytłumaczyć naszym widzom, na czym to polega, z czym to się wiąże i dlaczego niosłoby to realne korzyści dla, dla pacjentów?
Też dziękuję za to pytanie. Często mówiąc o fragmentaryzacji polskiej ochrony zdrowia, warto też zobaczyć, w jaki sposób są zorganizowane polskie szpitale. Oddziały szpitalne w Polsce są według specjalizacji lekarskich, a tych specjalizacji lekarskich mamy w Polsce najwięcej w Europie, siedemdziesiąt kilka. W związku z czym po to, aby jakieś usługi z zakresu medycznego prowadzić, szpital tworzy oddział, oddział, gdzie musi zatrudnić oczywiście ordynatora, kierownika oddziału i lekarzy specjalistów danej dziedziny, a często nawet tworzy pododdziały po to, żeby następnie Narodowy Fundusz Zdrowia, Sanepid, inne instytucje to dopuściły. Ta opieka wielodyscyplinarna, ona mogłaby wy-, wyglądać trochę inaczej. Proszę Państwa, przecież w, prawie w każdym polskim szpitalu jest taki interdyscyplinarny wieloprofil oddział. On się nazywa oddziałem intensywnej terapii, tak? Na oddziale intensywnej terapii, wszyscy o tym wiemy, leczą się pacjenci nie według specjalności lekarskiej, czy to jest problem z sercem, czy to jest problem z płucami, czy po urazie, czy coś innego, tylko o tym najwyższym stopniu natężenia opieki nad pacjentem. I tu chyba nie ma dyskusji. Wszyscy uważają, że jak ktoś jest krytycznie chory, to powinien być na O I T, czy niektórzy mówią O J O M, na tym intensywnej terapii.
Zgadza się.
Natomiast nieco poniżej tej intensywności już zaczynamy dzielić pacjentów na te specjalizacje lekarskie, zamiast dalej myśleć o stopniu natężenia opieki lekarsko-pielęgniarskiej, czyli intensywna terapia, stopień niżej, terapia progresywna, ale wieloprofilowa, stopień niżej intensywności, terapia ostra, potem terapia podostra, a potem długoterminowa i rehabilitacja.
Mhm.
To by nam bardzo pomogło abyśmy zmienili model dyżurów lekarskich. Jest w tej chwili bardzo dużo dyskusji na temat e, lekarzy dyżurujących siedemdziesiąt, osiemdziesiąt czy więcej godzin i wielu, wielu lekarzy w szpitalu dyżurujących na miejscu, dlatego że na, na każdym oddziale musi być dyżurny, a jak oddziału mamy za dużo, to mamy za dużo dyżurnych.
Mhm.
Takie oddziały wieloprofilowe pozwoliłyby nam na wprowadzenie nowego modelu, modelu lekarzy hospitalistów, dyżurnych, którzy by zabezpieczali te podstawowe potrzeby pacjentów i e, zmiana optyki myślenia na y, specjalizacje przede wszystkim zabiegowe, tak aby lekarze zabiegowi, no na przykład chirurdzy, zajmowali się no, li tylko niemalże operacjami, a już nie prowadzeniem pacjentów szeroko rozumianym po operacji, z wyjątkiem oczywiście spraw dotyczących rany i, i gojenia się, no, na przykład zespolenia, jeżeli takie zostało wykonane.
Mhm.
Czyli ten model mógłby nam bardzo usprawnić pracę, pracę szpitali, a dla pacjenta miałoby to pewną korzyść, bo w tej chwili, jeżeli pacjent ma bardziej chore nerki niż serce, to jest przenoszony na oddział nefrologii, a jeżeli ma bardziej chore płuca niż serce, to na oddział pulmonologii. W tym systemie pacjent byłby tylko przenoszony na inny oddział w sytuacji, gdy wymaga wyższego stopnia natężenia opieki, co jest zrozumiałe, bo jeżeli w szpitalu pacjenta stan się pogorszy, to jest krytycznie chory, przenoszony na intensywną terapię. My musimy stworzyć te inne poziomy i to dyrektorom i dyrektorom medycznym, pamiętajmy, i też do spraw pielęgniarstwa pozwoli na no, przeorientowanie szpitala właśnie na pacjenta, na jego stopień natężenia opieki, a nie na specjalizacje lekarskie.
No właśnie, bo powiem szczerze, chyba ja sama doświadczyłam tutaj nieprzyjemnego zdarzenia z, właśnie z tytułu tych podziałów, bo pamiętam, że będąc w ciąży, a mając problem zdrowotny typowo niezwiązany z ciążą, w samym szpitalu mieli problem, gdzie, na jakim oddziale powinnam się znaleźć. Czy na oddziale dotyczącym opieki ciążowej, czy na tym oddziale, który zajmie się moim profile, problemem zdrowotnym niezwiązanym akurat właśnie z ciążą. Także myślę, że jest to ważny temat i, i ważny problem, którym należałoby się zająć i miejmy nadzieję, że, że tak, że wprowadzą, że zostaną wprowadzone takie rozwiązania, które po prostu ułatwią funkcjonowanie i opiekę pod tym względem.
To jest szansa.
Natomiast chciałam się jeszcze zapytać, tak jakby pan profesor mógł wytłumaczyć e, ludziom. Pacjent, powiedzmy po zawale, e, trafia do szpitala i jak dalej w jego przypadku wychodzi, zakładamy, że przeżył, wychodzi i jak dalej w jego przypadku powinna wyglądać ta opieka koordynowana? Na czym to w ogóle powinno polegać?
My musimy zacząć troszeczkę wcześniej. W ogóle pacjent powinien być, obywatel powinien być objęty szeroko rozumianą opieką koordynowaną. To znaczy się, on powinien być zapisany do organizacji koordynowanej ochrony zdrowia. Inaczej mówiąc, organizacji, która będzie starać się go utrzymać w jak najlepszym zdrowiu. I teraz, jeżeli będzie miał sytuację taką e, krytyczną jak zawał mięśnia sercowego, no to oczywiście pomoc niezbędna jest natychmiast i leczenie w ośrodku dysponującym pracownią kardiologii interwencyjnej jak najbardziej. A natomiast w sytuacji, gdy jego stan chorobowy ulegnie polepszeniu, bo na przykład zostaną wykonane zabiegi stentowania tętnic wieńcowych, pacjent musi być objęty dalszą ciągłością opieki. Ta opieka powinna być kontynuowana i koordynowana, to znaczy pacjent powinien pobierać leki, powinien zmienić swój styl życia, powinien mieć rehabilitację, powinien mierzyć swoje parametry życiowe i nie tylko życiowe, na przykład pomiary lipidogramu. I to powinien nadzorować koordynator, który należy do tej właśnie organizacji utrzymywania w zdrowiu. Bo jeżeli chcemy go utrzymać, pacjenta w zdrowiu, to musimy ten efekt leczenia utrzymać. To jest właściwie taki element koordynowanej ochrony zdrowia, który się nazywa zarządzanie chorobą. Ale na ochronę koordynowaną potrzebujemy patrzeć szerzej. To nie tylko zarządzanie chorobą, czyli na przykład zawałem mięśnia sercowego u pacjenta w całej ciągłości, ale to jest też zarządzanie ruchem pacjentów i jego możliwością dalszego leczenia i diagnostyki w organizacji, która ma te elementy. A my nie mamy tych elementów, ponieważ osobno jest szpital, osobno ambulatoryjna opieka, a zupełnie osobno P O Z, który ze szpitalem i z ambulatoryjną opieką nie współpracuje.
Mhm.
Więc jeżeli uda nam się stworzyć organizację w, na przykład w formie konsorcjów koordynowanej ochrony zdrowia, to wtedy ten kontakt pacjenta będzie z ośrodkiem koordynacyjnym. Tam są pielęgniarki, ratownicy, lekarze, inni profesjonaliści, na przykład zdrowia publicznego, którzy będą nawigować pacjenta po systemie, a jednocześnie go edukować, upewniać się, że on wszystko dostał, co potrzebuje.
Mhm.
Taki, e, taka koncepcja jest realizowana już w wielu krajach na świecie i w Polsce ona już powoli widać nabiera, nabiera rumieńców i mamy pierwsze dobre doświadczenia z tych elementów zarządzania chorobą.
Czyli rozumiem, że nad takim typowym P O Z-em, który rozumiem, wszyscy wiemy, że to jest podstawowa opieka zdrowotna, jest to pierwszy kontakt zazwyczaj takiego pseudokowalskiego e, u lekarza, zanim zostanie skierowany dalej, powinien być jeszcze jakiś koordynator, który będzie zarządzał, kto gdzie go kieruje i dbał o przepływ informacji w systemie, tak?
No, oczywiście nie wszystkie sprawy musi załatwiać koordynator.
W systemie koordynowanej ochrony zdrowia te elementy sobą, sobą współdziałają, a scala je Centrum Koordynacji, które ma informacje o pacjencie, czyli dostęp do jego rekordu elektronicznego.
Mhm.
W związku z czym z wyjątkiem zaistnienia stanów nagłych wymagających wezwania karetki pogotowia, pierwszy kontakt pacjenta w organizacji koordynowanej ochrony zdrowia jest właśnie z tym Centrum Koordynacji, które dokonuje takiego triażu, to słowo już chyba weszło do naszego języka, takiej wstępnej oceny, czy pacjent wystarczy, że uda się do swojego lekarza P O Z-u, a może wystarczy pielęgniarka, która przyjdzie do domu, albo może pacjent jednak powinien zgłosić się na, na szpitalny oddział ratunkowy w tym trybie jakimś pilnym, ale nie, nie karetką pogotowia. I to centrum pozwoli, mając dostęp do danych pacjenta, na ukierunkowanie pacjenta na właściwy poziom opieki, zamiast tego, że gdy jednak pacjent zgłosi się sam do lekarza P O Z-u, no niestety mamy bardzo często taką sytuację, że pacjent już oczekuje skierowania do konkretnego specjalisty.
Tak.
Polacy nadużywają wizyt u specjalistów, trzykrotnie częściej odwiedzają specjalistów poza P O Z-em niż Amerykanie, a tam się okazuje, że sprawa akurat może być zaopatrzona przez jeszcze innego specjalistę, więc tej koordynacji brakuje i tej nawigacji pacjenta po systemie.
No właśnie, bo to się tak odbywa, że lekarz P O Z-u zleca jakieś badania, po czym wypisuje skierowanie do lekarza specjalisty, więc...
Różnie bywa, ale jeżeli stworzymy mechanizm, który będzie premiował, wynagradzał te praktyki współpracujące ze sobą, nie tylko P O Z, ale na przykład ambulatoryjną specjalistyczną czy szpital, jeżeli ta ciągłość będzie premiowana, to wtedy jakość wzrośnie, efektywność się poprawi, no a pacjent będzie zadowolony, bo on będzie miał w ciągu całego swojego procesu chorobowego tą koordynację i na koniec dostanie tą wartość zdrowotną.
Mhm.
Jeżeli się uda, to wróci do pełnego zdrowia. Możliwe, że będzie się po prostu lepiej czuł. No nie każdą chorobę da się, da się całkowicie wyleczyć, a są choroby całkowicie nieuleczalne też.
No ja mam nadzieję, że jako tutaj prezes Polskiej Federacji Szpitali <laughs> uda się e, powziąć odpowiednie oddziaływania na to, żeby taka opieka koordynowana w Polsce została stworzona e, i została e, wdrożona, wprowadzona z sukcesem. Także życzę tego i sobie, wszystkim, wszystkim e, pacjentom e, i również panu profesorowi.
To nasz postulat. Bardzo dziękuję. Jestem, jestem też prezesem Polskiego Towarzystwa Koordynowanej Ochrony Zdrowia, więc my staramy się wychodzić poza ten podział szpital, A O S, ambulatoryjna opieka czy P O Z. Właśnie w kierunku konsorcjów koordynowanej ochrony zdrowia. To nasz kluczowy postulat i propozycja, bardzo konstruktywna i pozytywna.
No to dziękuję bardzo. Życzę, aby te postulaty zostały zrealizowane jak najszybciej, bo myślę, że będzie to z ogromną wartością dla, dla pacjentów Polskiej Służby Zdrowia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.